Najpierw umieść glinę na kole garncarskim i wyśrodkuj ją. To może być trudne, więc lepiej zacząć z mniejszą ilością gliny. Jeśli oprzesz łokcie na kolanach lub na kole, twoje ręce będą pewniejsze i utrzymają kontrolę nad gliną. Kiedy materiał jest wyśrodkowany, użyj kciuka, by otworzyć glinę, kontrolując ją pozostałymi palcami. Będziemy teraz rzeźbić inny kształt niż wcześniej pokazywany walec. Ale bez względu na oczekiwany kształt, musimy zacząć od uformowania walca. Kształtuj glinę palcami i dłońmi, lekko na nią naciskając. Naciskaj delikatnie, gdyż glina łatwo może zmienić kształt wraz z ruchem koła. Jak widać, lepimy zaokrąglone naczynia z małą dziurką na górze. Ta rzeźba jest trochę za wysoka, więc odetniemy górną część. Patyczki w kształcie litery T mogą nam posłużyć do pomiaru szerokości i głębokości naczynia. Ukształtujemy glinę w ten sposób. To naczynie jest proste do wykonania. Kiedy skończysz formowanie wazonu, będziesz musiał odciąć go od bazy. Zaznacz miejsce odcięcia, przetnij je drutem i oddziel rzeźbę delikatnie od reszty gliny. Możemy przejść do następnego kroku. Teraz zobaczymy inne przykłady.